Elo wszystkim widzom się oraz siemaneczko. Dzisiaj właśnie widzicie moje auto, ponieważ byłem, byłem, ponieważ byłem, byłem zobaczyć, ponieważ byłem, no byłem zobaczyć, kupić nowe pole, które, no i tam zobaczyłem, że jest zaorane i w ogóle to, no fajnie zobaczyłem, tam jest zaorane i w ogóle teraz mamy nową rzecz, której wam jeszcze na razie nie pokazałem, ale w dzisiejszym odcinku wam pokażę. Oj. O, i właśnie jest to ta rzecz, przeteleportowałem się X D, ale to nieważne. I właśnie to jest ta rzecz. No bo właśnie był taki gościu, że przyjechał lawetą, może mi wypożyczył, może swoją. No i on mi dał tą właśnie tą ładowarkę, a ja mu dałem swoją. No i, ja, no i teraz macie pytanie, dlaczego go mam teraz taką ładowarkę? Ponieważ mi się wyda, ponieważ tamta ładowarka była za duża na moje gospodarstwo. No i dlatego kupiłem tą. I w ogóle to właśnie dziś chyba będziemy coś robić. Chyba będziemy kultywatorować. Ale nie wiem. Więc no widzowie, chyba że będziemy tym, pojedziemy tym. Tym małym. Zobaczymy, czy on uciągnie. Oj, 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 bo będzie trudno mu uciągnąć.
No i ten w ogóle ja nawet bez żadnego planu na odcinek to robi, robię ten odcinek. Więc dlatego nie wiem za bardzo to, co robić. Ale no widzowie, wszedłem wcześniej na Bizona. No właśnie, no nie wiem co robić tu. Tak trochę nudno, można powiedzieć. Bo prac polowych mi się nie chce robić. Ale na pewno w kolejnym odcinku będą prace polowe. Na pewno w kolejnym będą. Teraz się przejdę i pogadamy. No bo wiecie, no. Widzowie, po prostu jakiś widz mi napisał, żebym bez, żebym zrobił, żebym puścił jakąś muzę i żebym nagrywał. I żebym, i żebym po prostu nie gadał. No ale widzowie, jak będę miał was więcej, większe wsparcie was, to może coś takiego zrobię dla was. Ale no jak mam tak mało subskrybentów, jak no to jak będziecie subskrybować, to może, może to zrobię. Ale no, wiecie sami, że lajka też trzeba dać. Też no właśnie tamten odcinek, pierwszy z tej serii, to ja planowałem zrobić, wiecie, żeby, no wiecie, to ja pierwsze planowałem zrobić, być tak, że no po prostu, żeby był tak, jak ten widz napisał, ale no mi się nie udało, chciałem to zrobić, ale się nie udało. Więc może jak będzie was więcej, to może się uda.
Planuję dla was zrobić, żeby z tej serii było dużo odcinków. Tak planuję. Na pewno, na pewno, akurat na pewno, no wam nie zdradzę teraz, w jakim odcinku będzie nowy sezon. Sami zobaczycie. No ale no, po prostu mam, mam was wiarę, że się uda dobić bić te sto pięćdziesiąt subskrybentów. Mam to i ja to wiem, że się uda. Przynajmniej tak myślę, że się uda, bo może się nie udać. Ale no, mam nadzieję, że się uda. Na pewno prace polowe to, to będziemy robili na odcinkach, nie tak jak z różnych innych serii. Na pewno też będziemy kupować nowe maszyny. Nie będziemy robić tymi maszynami, co, co są na początek. No i no, staram się dla was jak najwięcej robić odcinków, odcineczków. No ja pobieram jak najwięcej polskich tych modów, żeby było. Żeby były jeszcze fajniejsze rzeczy. No więc no, zostawcie tego suba i lajka. I w ogóle to już zaraz wrócę do domku. No, już więcej nie mam co do was mówić, więc teraz będzie, nie będę do was mówić.